Cześć wszystkim, z tej strony Redditowe Historie. Dzisiejszy temat jest następujący. Jaka była najlepsza rada, jaką otrzymałeś od swojego terapeuty? Nie jesteś odpowiedzialny za to, co robią inni. Dokładnie, nie jesteś odpowiedzialny za to, jak ktoś się poczuje. To znaczy, jeśli powiem mojej dziewczynie, że przeszkadza mi, że zostawia naczynia nieumyte, będzie na mnie zła. I nie chcę, żeby była zła, więc po prostu nic nie powiem. Ale nie jesteś odpowiedzialny za jej reakcję na twoją szczerą komunikację w dobrej wierze. I tak musisz to zakomunikować i pozwolić jej poczuć, jak ona się będzie czuła. Nie decyduj za nią. To mniej więcej cytat z eseju Ralpha Waldo Emersona z 1841 roku. Samodzielność. W domu śnie, że w Neapolu, w Rzymie, mogę upoić się pięknem i stracić smutek. Pakuję kufer, ściskam przyjaciół, wypływam w morze i wreszcie budzę się w Neapolu. A tam, obok mnie, jest surowy fakt, smutne ja, nieubłagane, identyczne, przed którym uciekłem. Zamiast tak bardzo przepraszać, pracuj nad znalezieniem alternatywy, która zmusi cię do zbadania, dlaczego uważasz, że musisz przeprosić. Więc zamiast tego teraz dziękuję ludziom. Dziękuję za cierpliwość, dziękuję za wiarę, że mogłem to zrobić i tym podobne. Lista jest za długa, ale wymienię nagłówki. Problemy z gniewem są prawdziwe, są ważne i możesz tak się czuć. Bycie wysłuchanym jest ważne. Relacje są jak dwa wiadra. Każdy z was ma jeden i każdy z was jest odpowiedzialny za swój własny. Jeśli komuś kończy się woda, można uzupełnić wiadro tu i ówdzie. Ale jeśli nie uzupełnia on też własnego wiadra, w końcu wylejesz wszystko. Co się wtedy stanie, gdy rozleją się jeszcze bardziej? W większości przypadków oboje powinniście zarządzać własnym wiadrem z niewielką pomocą w trudnych dniach. Wymagane jest ustalenie uczciwych granic. Jeśli ktoś przekroczy te granice, poproś go, aby nie robił tego ponownie. Jeśli zrobi to jeszcze raz, powiedz, by tego nie robił, a jeśli zrobi to jeszcze raz, odejdź. Jeśli zrobi to po raz trzeci, też odejdź. Poświęć czas dla siebie. Bądź dobry dla siebie w samotności. Trzymaj się tego. Czy to leki, terapia, ćwiczenia. Żadne z nich nie działa przy jednej dawce. Pamiętaj o tym. I bonus ode mnie, szczególnie w Wielkiej Brytanii, gdzie większość darmowej terapii to gówno. Pamiętaj, że ona nie jest darmowa, płacisz podatki. Jeśli terapia jest gówniana, zdobądź nowego terapeutę. Złóż skargę do usługi na piśmie. Złóż skargę do swojego posła. To jest twoje zdrowie psychiczne, a nie ich. Dostają wynagrodzenie za dobrą robotę. Jeśli nie, pociągnij ich do odpowiedzialności. O, i jeszcze dodatkowe dodatkowe wskazówki bonusowe. Bądź realistą. Wiedz, kiedy jest problem. Wyznaczaj realistyczne cele. Lista okazała się dłuższa niż myślałem. Mój ostatni terapeuta był pieprzonym cudotwórcą.
Co do tego ostatniego akapitu, chociaż jestem Amerykaninem i płacę z ubezpieczenia i z własnej kieszeni, to dobra rada. Byłem w sytuacji, że musiałem zadzwonić, by złożyć skargę, mając nadzieję, że dostanę odszkodowanie. Poza tym lata zajęło mi znalezienie właściwych ludzi, właściwego terapeuty i psychiatry. W przypadku Amerykanów rozważ płacenie z własnej kieszeni. Akceptujemy każde ubezpieczenie oznacza, że praktyka chce tylko pieniędzy z ubezpieczenia. Biura w tego typu miejscach są przepracowane, niedoszkolone, słabo opłacone, niedoceniane i jest za mało personelu. Wiem, że to trudne czasy, ale jeśli jest taka możliwość, jeśli znajdziesz odpowiedniego terapeutę, warto zapłacić z własnej kieszeni. Zgadzam się. Nawet jeśli technicznie nie jest to zły terapeuta, nie oznacza, że jest on dla ciebie odpowiedni. Potrzebowałam, by ktoś mnie wysłuchał, a nie przerywał i mówił, co mam robić. Ktoś, kto pozwolił mi to wszystko wydobyć, ten wielki bałagan. Ktoś, kto był, a kiedy przestałem, stałam się świetna w porządkowaniu tego wszystkiego. Poświęciła 5 minut na podsumowanie tego w jednym zdaniu. Była fantastyczna. Kilka lat wcześniej, podczas jednej z wielu moich prób uzyskania pomocy, jedna terapeutka, do której się udałam, była zdenerwowana, bardziej skoncentrowana na tym, co robi jej komputer, niż na słuchaniu mnie. Rzuciła mi kilka numerów telefonów i stron internetowych i to by było na tyle. Lęk nigdy nie zniknie, ale możesz nauczyć się nim zarządzać. Lepiej postrzegać lęk jako mechanizm obrony organizmu, jak alarm, który pomaga przetrwać. Chociaż w wieku dorosłym lęk staje się często irracjonalny. Wypróbuj praktyki uważności, medytacji. Zdecydowanie możesz zredukować niepokój do zera, będąc świadomym tego, co go powoduje. Strach przed śmiercią, przed ludźmi, przed stratą. Jeśli może wzrosnąć, może się zmniejszyć. Studiuj i praktykuj medytację, aż rzeczywiście osiągniesz stan umysłu, który jest reklamowany przez miliony praktykujących i nauczycieli w ciągu ostatnich 4000 lat. To działa. Ludzie po prostu nie wykonują pracy. Tabletki na myślenie są łatwiejsze. Jeśli czujesz się przytłoczony rzeczami do zrobienia, zapisz je. Prawdopodobnie nie będzie ich więcej niż 10. To bardzo mi pomogło. Rozpoczęcie od mniejszych i prostszych zadań nadaje priorytet tym większym. Dobra rada. Jeśli nie możesz czegoś kontrolować, nie ma sensu się tym martwić. Banał, ale potrzebujemy przypomnień. Poświęć co najmniej 15 minut każdego dnia na zrobienie czegoś, czego nie chcesz robić, ale to trzeba robić. Jak sprzątanie pokoju, płacenie rachunków i tym podobne. Nie będzie tak trudno zacząć, jeśli powiesz sobie, że możesz przestać po 15 minutach. Często robisz coś więcej tylko dlatego, że oszukałeś się, by zacząć. A pod koniec dnia nie będziesz czuł, że marnujesz czas, ponieważ coś osiągnąłeś.
Nie możesz się z nią pogodzić, ponieważ szukasz u niej potwierdzenia. Jedyne potwierdzenie, którego potrzebujesz, pochodzi od ciebie. Te słowa sprawiły, że się rozpłakałem, bo bardzo mnie uderzyły. Emocje są jak dzikie zwierzęta. Gdy tylko spróbujesz je złapać, uciekną. Ale jeśli jesteś cierpliwy i miły, zbliżą się do ciebie. W końcu możesz się z nimi zaprzyjaźnić. To, że twoje uczucia są zranione, nie oznacza, że masz rację. Nie słuchałem w tej chwili, ale myślę o tym prawie dekadę później. Najwspanialszą rzeczą, jaką terapeuta mi kiedykolwiek polecił, było prowadzenie dziennika. Na początku myślałem, że jest szalony, ale zapisywanie dnia i przemyśleń jest niesamowicie terapeutyczne. Lubię też wracać i czytać poprzednie zapiski, by zobaczyć, jak daleko zaszedłem od pewnych sytuacji. Największą lekcją, jakiej musiałem się nauczyć z journalingu, jest to, że nie musisz być super konsekwentny i pisać codziennie. Zajmuję się pisaniem od prawie dekady i czasami piszę prawie codziennie, ale przez większość czasu między wpisami mogą być tygodnie lub miesiące. Nie robisz tego źle ani nic, jeśli nie piszesz codziennie. Jeśli przyłapiesz się na robieniu założeń na temat działań lub intencji danej osoby, zadaj sobie pytanie, gdzie są na to dowody? Mój terapeuta nigdy nie daje mi rad. Po prostu kiwa głową i cały czas mówi pewnie, tak, tak. Pewnego dnia powiem mu, że jestem zabójcą Zodiaku tylko po to, by zobaczyć, jak kiwa głową ze zrozumieniem i mówi pewnie, tak, tak. Pewnego dnia musisz go zapytać, czy nieustanne kiwanie głową nie sprawia, że ona go boli? Jasne, jasne, tak, tak. Przypuszczam, że pytanie brzmi, czy moje kiwanie rani twoją głowę? Jestem całkiem pewny, że jesteś zabawniejszy niż twój terapeuta. Lepiej próbować i ponosić porażkę, niż wcale nie próbować. Doceniaj osobę, którą jesteś, a nie osobę, którą chcesz być. Nie wszyscy cię polubią i to jest w porządku. Nie lubisz wszystkich, których spotykasz, prawda? To, że są twoją rodziną, nie oznacza, że musisz ich kochać. Co myślicie o tych wszystkich radach? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. Tymczasem żegnam się z wami i do następnego. Cześć!